Hej, cześć, z tej strony Grom, a to kolejny nasz odcinek z Oka Nostalgii. Tym razem mam dla Was bardzo pyszne danie. Otóż jest to Black and White 2. Dlaczego dwójka, a nie jedynka? Bo w jedynkę akurat ani razu nie miałem okazji zagrać, chociaż nie powiem, czasami mnie kusi, ale jak widzę grafikę z jedynki, to mnie coś odtrąca. Chociaż może ja nie powinienem o tym mówić. Ale zaczynając, dwójeczka, czyli co to w ogóle jest? Otóż jest to gra, gdzie bawimy się w Boga. Właśnie taka łapka nam lata, możemy manipulować ludźmi, manipulować na przykład drewnem, tworzyć różne cuda. I to jest właśnie też jeden z takich głównych aspektów tej gry, ponieważ większość naszych, jakby to powiedzieć, cudów, rzeczy, które możemy zrobić, nie musimy nawet korzystać z menu, gdzie możemy różne budynki sobie od razu wybrać, położyć. Możemy wykorzystać do tego taki hub, centrum naszego miasta, w którym się pojawiają na przykład budynki, które według mieszkańców oni najbardziej potrzebują, chociaż nie powiem, w niektórych misjach mieli bardzo dziwne już wymysły. Krótkie streszczenie fabuły. Jesteśmy nowo zrodzonym Bogiem i od razu cywilizacja, która zwróciła się do nas z prośbą o pomoc, jest atakowana przez Azteków. Ich Bóg już na samym początku razem ze swoim chowańcem niszczą, jakby to powiedzieć, chyba serce naszej cywilizacji, ich główne miasto, ich główną wyspę, gdzie oni po prostu się rozkwitli. Więc spróbujemy uratować to, co się da i w miarę spokojnie sobie odzyskać siły naszych poddanych. Więc pierwsza wyspa, na którą trafiamy, jest wyspą samouczkową, gdzie uczymy się, co można zrobić, czego nie można zrobić. Też tutaj się pojawia też dylemat moralny, ponieważ możemy być dobrym bogiem, złym bogiem i to też odzwierciedla się, w jaki sposób nasz gameplay będzie wyglądał, bo jak jesteśmy na przykład złym bogiem, to o wiele mniej dostajemy punktów splendoru do naszego miasta i dla nas bardziej korzystna jest droga militarna, żeby przejmować miasta siłą. A jak jesteśmy na przykład właśnie dobrym bogiem, mamy dodatkowe bonusy do splendoru, przez co przyciągamy do siebie ludzi, opuszczają swoje osady, wioski i przyłączają się do naszej cywilizacji. I wracając tutaj do cywilizacji, my sobie poprowadzimy właśnie w tej grze cywilizację Greków. Oczywiście są też inne cywilizacje. Na pierwszych dwóch wyspach trafiamy na Nordów, Norsemen, Wikingów, takich z krwi i kości. Później trafiamy na Japończyków, a na samym końcu Azteków. Ale wracając jeszcze do dwóch tematów odnośnie naszego właśnie bycia dobrym, złym i tak dalej, z tymi wszystkimi naszymi cudami. One wymagają oczywiście odpowiedniego zasobu, jest to mana.
dzięki której możemy właśnie wykorzystywać na przykład cud wody do podlewania drzew czy pól uprawnych, cudu ognia do ranienia naszych przeciwników, czy też wypalania tych drzew, cudu błyskawic, meteoru, takie tam drobnostki. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna mechanika, otóż jest to mechanika chowańców, gdzie możemy właśnie mieć własnego zwierzaczka. I ten nasz właśnie chowaniec ma własny charakter, własne przyzwyczajenia, możemy go na przykład karać za coś, żeby czegoś nie robił, czy też głaskać go, chwalić za to, że on to robi i wtedy zacznie częściej to robić, kupować mu jakieś zabawki, żeby na przykład laleczka voodoo, żeby stał się bardziej zły, czy zwykły misiek, żeby go przytulał i był dobrym. Albo też możemy wykupić dla niego cuda, dzięki którym będzie mógł na przykład korzystać z cudu wody, z cudu ognia i na przykład jak zauważy, że my go odprawiamy w takich na przykład warunkach, to on też zacznie to wyrabiać i możemy go właśnie chwalić, też karać, żeby na przykład to robił, nie robił i takie tam. Ogólnie chowaniec przez całą grę na przykład nam rośnie, potrafi też przytyć, jak na przykład złą dietę mu damy lub będziemy go przekarmiać. I jeszcze właśnie też może na tężyźnie takiej, że siłowej będzie większe obrażenia zadawał wrogom, bo oczywiście w tej grze występują wojska, ale do tego zaraz sobie przejdziemy. Oczywiście też oprócz tego są skille, które możemy wykupić, że jest na przykład lepszym budowniczym, lepszym zbieraczem, czy na przykład może zabawiać naszych mieszkańców, zwiększając ich szczęście ogólne, czy też zwiększając też jego umiejętności w walce, przez co na przykład wie, jak mniej więcej, jakie ruchy wykonywać podczas tej walki, że może na przykład na większe oddziały skakać, czy też podnosić tych przeciwników, rzucać nimi i tak to mniej więcej wygląda. Ogólnie rzecz biorąc, wojsko tutaj jest bardzo uproszczone, ponieważ mamy oddziały łuczników, czy oddziały piechoty oraz katapulty. Oczywiście możemy sobie dowolnie wybierać wielkość tego oddziału, poczynając od na przykład 10 wojowników do nawet setki, czy no, chyba powyżej nawet, ale nie jestem tego pewien, więc nie bierzcie mnie tu za słowo, do setki wojowników w jednym oddziale. Możemy mieć łuczników właśnie, wojowników, katapulty, ale to wszystko też jest uwarunkowane tym, ile mamy mężczyzn obecnie w mieście, dlatego trzeba tutaj, jeżeli idziecie właśnie w drogę poprzez podbój, militaryzm, to trzeba mieć bardzo na uwadze wskaźnik urodzeń, bo chcecie, żeby był jak najwyższy, żeby jak najwięcej tego mięsa armatniego naszych wspaniałych żołnierzy było w tej armii. I oczywiście jako dodatkowy support dla tej armii to jest chowaniec, który potrafi rzucać właśnie tymi wszystkimi cudami i też po prostu sam rozgnieść całą armię. Oczywiście też są bitwy chowańców, gdzie one pomiędzy sobą walczą, ale najlepiej sobie wtedy łuczników wziąć, bo łucznicy zadają naprawdę olbrzymie obrażenia tym chowańcom w tej grze.
Oczywiście kolejnym ważnym aspektem jest to, w jaki sposób odblokowujemy nowe budynki, czy właśnie nowe cuda, nowe jednostki i takie tam. Odblokowujemy je poprzez trybut, a ten trybut dostajemy za wykonywanie głównych zadań, jak właśnie ukończenie wyspy, pokonanie właśnie przeciwnika, czy też co tutaj jest w tej grze najlepsze, to są zadania poboczne, gdzie na przykład pobieramy poród od owcy, która wypruwa z siebie naprawdę wielką armię tych owiec, z czego chyba tam było 20 czy 25 sztuk tego. Albo na przykład znajdujemy sobie jakieś posągi samurajów, czy też odpalamy tak pochodnie i w ramach ukończenia tego questa to oprócz trybutu dostajemy cały zespół nieumarłych wojowników. Czy też musimy się pobawić czasem, bo kogut jednemu z wieśniaków przeszkadza i nie może się wyspać, więc zaczynamy tworzyć cały czas wschód słońca, żeby on cały czas piał, aż w końcu dostaje chrypę i nie może dalej piać. Więc tutaj naprawdę niektóre te questy to są zabawne, czy też rzucamy beczką, bo dodają coraz więcej do tego trunku, żeby ten trunek coraz mocniej kopał cię w dupę. A więc muszę przyznać, że te questy naprawdę trzymają się cały czas i uważam, że są bardzo zabawne i wymagają czasami pomyślunku, jak na przykład ja miałem jeszcze zadanie z archeologii i rozwaliłem cały ten obóz archeologiczny, żeby znaleźć jakąkolwiek dla mnie wskazówkę, więc z tego wniosek jest, że warto robić te zadania dla trybutu, dzięki czemu odblokujemy nowe budynki, czy też możemy odblokować budynki specjalne, które robią bardzo specjalne i specyficzne cuda, jak cud syreny, który powoduje, że twoi wojownicy zostają uniesieni i naprawdę jakieś dziwne tutaj czary, mary, hokus pokus i się stają cywilami i wracają sobie do domciów, bo uznali, że nie chcą już walczyć. I tak się właśnie prezentuje Black and White 2, gdzie naprawdę można się poczuć jak Bóg, pobawić się w niego, naprawdę zrobić różne rzeczy, tutaj trochę być złym, tutaj troszeczkę być gnuśnym, takim szyderczym Bogiem, tutaj można być dobrym, miłosiernym, nastawionym na prosperujące społeczeństwo. Naprawdę tutaj można się wielce pobawić, czy rzucić sobie kamulcem przez pół mapy, zobaczyć, w co się akurat pierdyknie. Więc moja ogólna ocena, ja naprawdę wróciłem sobie do tej gry, mówię, nagram maksymalnie 2-3 wyspy, żeby mniej więcej mieć co mieć po prostu na materiale. Ale się wciągnąłem i zrobiłem o wiele więcej tych wysp i naprawdę nawet myślę sobie, żeby sobie zaraz zagrać, ale powiem wam, że ta wyspa, gdzie właśnie mówiłem o tych samurajach i tak dalej, bo to jest wyspa, na której się zatrzymałem, jest o wiele cięższa, bo Ataki są bardzo frekwencyjne i trzeba też sobie odpowiednią grupę zostawić sobie pod murami, bo inaczej zaczną przychodzić grupy też z katapultami, a żeby nie zniszczyły tam wam za dużo w tej bazie. Ogólnie godna polecenia gra. I naprawdę, nawet jak na dzisiejsze czasy, to dawno się dobrze nie ubawiłem. Jedyna gra, która w sumie troszeczkę oddaje tego ducha Black and White 2, to jest Universim. Oczywiście ja też zrobię z tego materiał, bo tą grę mam i też spędziłem kilka pokaźnych godzin, może chyba nawet z 10, a więc też sobie zrobiłem na ten temat materiał. Ale na tą chwilę Black and White 2 z oka nostalgii, nie, no, nie mam się do czego tutaj przyczepić. Uważam, że Black and White 2 nadal się bardzo dobrze trzyma, chociaż graficznie tu i ówdzie widać, że się tekstury wczytują, tutaj coś nie pasuje, ale to jest właśnie magia tych starych gier. No, trzeba się niestety z tym pogodzić. Takie były czasy, taka była technologia, nic się z tym nie da zrobić. Ale oczywiście ja naprawdę polecam. I piszcie w komentarzach, jaką byście na przykład chcieli zobaczyć grę w moim wykonaniu, jakąś taką recenzję, czy może gameplay bardziej, bo też ostatnio myślałem, żeby może jakieś gameplaye powrzucać, gdzie po prostu nie ma czegoś takiego, że już wcześniej trochę sobie pomyślę, jak ten materiał ma wyglądać, czy też to zmontuję jakoś, chociaż moje montaże są średniej jakości, ale jakoś to wygląda. A więc piszcie, lajkujcie i subskrybujcie mój kanał, żebyście byli cały czas na bieżąco. Ja się tutaj z wami żegnał, z tej strony był Grom, a to było Black and White 2. Do zobaczenia, cześć, czołem!